Normalnie ja w to nie wierzę. <laughs> No i co? Jedna idzie ogon w górę, drugi idzie ogon w górę. <laughs> Mafia, mafia jedzeniowa, już czekają, nie? <laughs> Jesteście niesamowici. No to co? Jazda z kolbami. Hej Grochu, jazda z kolbami. Dziś z wersaczami.
Jedziemy z kolbami.
Jedziemy z kolbami. Zaczynamy wykopki. Dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo. Sztywny Pal Azji za nami. Jo, ty faktycznie, zobacz, sztywny Pal Azji, Groszku.
Tam z góry zobacz, to światłowód.
Azja tu Hajbejowicz.
Światłowód tam u góry idzie.
<laughs> Internet z punktem G tam jest rozciągnięty, wiesz? Po sznurku do kłębka dojdziemy. My zaczynamy wykopki. Wam życzymy miłego seansu. Jak widzicie nade mną, normalnie jak w Top Gunie niebo, kurę, a tutaj, a tu mamy nadzieję, że wyjdzie jeszcze coś fajnego. I pierwszy sygnał. I nawet ładny. I nawet bardzo ładny. Ale ładne, Grochu, mam coś. Ale piękne. <laughs> Haha. No to ja mam już fajnego fanta, wiesz? Też? Co masz? Ja też klamerkę. <laughs> Ale ja mam taką ładną, jakimiś napisami. Ale pięknie. Kurde, takie jeszcze nigdy w życiu nie miałem. No proszę bardzo. No to ty masz większy kaliber. No. Czekaj, weź szczotkę. Weź zobacz, co tam jest napisane. Ładne, nie?
Patlen i data jakaś.
Co?
Data jakaś.
No. Patenf.
1875.
No, patenf. Ale petarda. <laughs> Ale się zgrali.
Po klamerce.
Po klamerce i cyk, zaczynamy. Ten wichajsterek fajny.
No militarka jakaś też.
Szesnastka.
No tak to, no dupka. Taką dziwną dupkę.
Pan tu czego?
W rugby przyszedłem grać.
A tu chce coś znaleźć?
Co?
W rugby przyszedłem grać.
Siema.
Takie te.
To światłowód tam idzie.
Jakby w rugby.
To jest światłowód. To jest światłowód do punktu G. Co ty, kurde, teraz za rugby wymyśliłeś?
O, mokre buty.
Jo. I chęci. I na razie nic więcej.
Pompujemy atmosferę. Pompowańcem, ale naprawdę chodzimy. Chodzimy, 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 nie grochu? Albo już jest wyczyszczone, albo już się obraziło na nas. No jest Lipton. Na razie pusto.
Zielone wyszło, że już sobie pomyślałem.
Zielone? O. Ty, ale tu tak jak patrzysz na kamerze, to tak. Z tyłu za tobą palmy bambusowe, a ty na śniegu stoisz. Klątwa
Bo ja jestem w Aspen.
<laughs> w Aspen.
W tym roku.
Ma być? No mówię, patrzę na to, to mi się zaraz już się wszystkiego odechciewa, jak to faktycznie przyjdzie nam w takim śniegu kopać. No co? Po calaku jak dorośli mówi się.
Kończę.
A, no to jak ty kończysz, to ja zacznę i leć. To ile ty już masz tych 49?
Antoni by żył 200 lat. Co najmniej.
300.
300 co najmniej.
No. Ja niestety dzisiaj nie jest mój dzień i
Czwarta moja. Czwarte 49.
nie jest mój dzień i oprócz tej klamerki nie mam nic. Totalnie zero. Zero, czyli nul. No ale to nic, chociaż grochu coś ma.
To zaraz będzie.
Ja mówię, to jest taka cisza i jak to pierdyknie, to wtedy będzie.
Co?
Ja mam już taki sam wyświetlacz jak ty, także... I co, wychodziłeś, jo?
No, chodźcie tu.
<laughs> Chodźcie tu, no dzięki ci bardzo za zaproszenie, kurę. Jaki uprzejmy pan, kurę, się zna. Chodźcie tu.
A co ja mówiłem ci, że on tam będzie miał na korze?
Ja wiedziałem, on cały czas stoi w jednym miejscu, no kurde, no.
Ja odszedłem od jednego słupa do drugiego.
No, bo zawsze przy słupach zawsze tak.
Ten jest cierpliwy, nie? Mi się odechciewa. Mi się normalnie odechciewa. Jakie piękne.
Fajne, no.
Z Bydgoszczy, Bromberg.
A, Bydgoszcz.
Bromberg to będzie. To jest jakaś jakieś maszyny, no.
Fabryka maszyn
Z Bydgoszczy. A pokaż tą dwudziestkę.
do wyrywania paznokci.
Farciarzu. Kurde. Wszedł i wychodził.
Ale jaką plombę ma kozacką.
Plomba? Ale ładna. Kopolnioki.
Ale niemiecka.
Normalnie szkloki kopolnioki. Co to jest?
Po niemiecku coś. Widzisz?
O, ty masz fanty piękne. Nie masz tą dwudziestkę. Przyjechał i pozamiatał. No kurde, Molek. Jeszcze ma srebro, wariat jeden. <laughs> No co, Marcinku, tylko pogratulować tobie.
Teraz zobacz moją, tą co miałem,
No.
Wszystkiego najlepszego. Spadło mi. O, patrz, i by się zgubiła.
Nie, to wiesz, my mamy te wykrywacze, byśmy znaleźli.
Ale mój ten nie działa. Ja mam tylko jako rekwizyt do filmu.
Nie ma
To jest, wiesz.
A nie, masz z kablem przecież.
Ale to jest jako rekwizyt, to jest atrapa przecież. Czy my tu tylko filmy kręcimy, no nic więcej, nie?
A ty masz wyłączony w ogóle.
No. Stał się cud.
Adrian, co by tu wejść na chwilę?
Na to? Kurde. Mówisz i masz.
Bo pan tu mówi, że tu cuda znalezione były, nie? Na oko.
Cud to się teraz wydarzył, bo ja po 4 godzinach mam pierwszą monetę, kurde. No. Po 4 godzinach. Pierwszy moniak. Ale jaki fajny za to. Z gapą w dół. Jeden fenol. No kurde, rewelacja. <laughs> Ale dawno takiej jedyneczki nie znalazłem. 4 godziny mi to zajęło. Tak wyglądają wykopki niestety. Przyjdzie jeden dzień, szalejesz, przyjdzie drugi dzień, szalejesz, przyjdzie trzeci. Orzesz, <laughs> orzesz ile możesz i nic z tego nie wychodzi. Pierwszy moniak, oprócz tej klamerki i tego dmuchańca. <laughs> Mam moniaka. Cyk, mam moniaczka. Proszę bardzo, który rocznik? Ja już nie widzę, 84? To w takim razie pozdrawiamy wszystkie 8, 4, 20 Ziko. Możemy tu połazić. Przyszedł właściciel, mówi, kurde, sprawdźcie mi to poletko. No i petarda, to wskoczyliśmy, to jest takie tu 50 na 50, bardzo fajne. Szybko to zrobimy. Jak się nie ma tego dnia grochu, to i nawet zmiana pola nie pomoże. Nie ma szansy. Trudno. Co? Jak co ja? Nie mój dzień, no. Nie mój dzień i tyle. Nie mój dzień. Trzeba się pakować zresztą, która to jest. W pół do piątej ciemno się robi. Trzeba się zawijać. Widać? Widać. Klucz do porażki. Wszyscy znajdują klucze do sukcesu. Adi znalazł klucz do porażki, <laughs> kurde, dzisiejszej. Co to jest? Chociaż to jest jakiś Yeti, ja muszę lampkę już włączyć. Nie, o, ale ładny. Z takim kurde jakimś tym, Dobermanem. Ale fajny klucz.
Heh, fab. Takiego jeszcze nie widziałem nigdy. A tu jest jakiś taki kurde ten. Jak się nazywa? Z Egiptu. O, no proszę bardzo.
Dupencja.
Dzisiaj ze mnie to jest wielka dupencja.
Co ty gadasz?
No taki dzień. Taki dzień, że się nic nie ma. I trzeba kończyć.
Ale tu ja się trochę zawiodłem.
No kurde, ja też myślałem, że to będzie fajniejsze. Takie małe pole, te małe są zawsze najlepsze, nie? Te małe zawsze to są takie fajne, nie? Macie takie pole 50 na 50, to zawsze jest lepsze niż 14 hektarów na 14 hektarów.
Na żywo, klamra.
Na żywo klamra. Aż się przejdę do ciebie. No kurde. Myślę, że to nawet będą dwie klamry.
Mogą być dwie zlepek.
Zlepek.
O jest.
O jest, no zlepek klamer. Faktycznie. No, ale one już są sprasowane, bo to były oryginalne, bite.
No jo. Wszystko zeszło, no.
Wszystko zeszło, bo to było, bo to oni, wiesz, po wojnie każdy rolnik miał prasę i on to prasował i potem robił zlepek z tego, no.
No to były dwie.
<laughs> Zlepek na pyle, koniec. Co ci mają za historię, co to jest?
Batuta.
A skąd ty to wiesz? Ty...
No bo ja się znam. Kiedyś było w krzyżówce.
<laughs> A co ty masz za krzyżówki z obrazkami?
Podpowiedź.
Faktycznie, batuta.
Batuta jak nic.
Batuta. Weź batutę.
I dyryguj.
Jo, a my się pakujemy teraz. Koniec batutowania. Kurwa. <laughs> Jesteśmy bakłażany.
O.
I co, panie szanowny Stefanie? Co ty tam lukasz? Ej, co ty tam lukasz? Gdzie ty tam chodzisz? Ogon w górę. No, akurat, kurde. Ty jesteś sam jak taki ogon w górę. Za dużo nawet nie będę gadał, bo było to, co było. Chociaż ta klamerka fajna. No i wypad fajny, i pogoda fajna. I koniec, nie? I koniec rzeczy, które mogłyby być fajne, nie? <laughs> Szybko się ciemno robi. Zimno się zrobi. Po lecie. Po lecie. Jeszcze tylko na groby się pójdzie. Po lecie. No. A wy? Jeszcze tylko zostawcie komentarz, włączcie subskrypcję i po filmie, nie? <laughs> Także to wszystko, nara. I do następnego. Taki krótki, ale no nie mam.
Było co było. I na koniec filmu chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które dołożyły swoją malutką śrubkę i kropelkę tawotu do naprawy zawieszenia we France. A są to Cinek, Panie Misiowskie, Darek Walesiewicz, Darek Kostek, Krzysiu Solo, Piotrek Antosik, Norbert Wysiński, Rafał Łupkowski i Nielocik Wróbel. Dziękuję Wam serdecznie z całego serducha. Dziękuję za Wasze wielkie serce.